Witajcie na Wybielarni, z tej strony Karol. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego marca, Wielki Poniedziałek i zapraszam Was do wysłuchania Ewangelii według świętego Jana. Na sześć dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który go miał wydać. Czemu to nie sprzedano tego olejku za trzysta denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to rzekł Jezus: Zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa. W tej Ewangelii mamy do czynienia z dwiema przeciwstawnymi sobie postawami. Z postawą Judasza, wybitnego materialisty, który nie ostatni raz pokazuje, że wyżej ceni sobie pieniądze niż relacje z Jezusem. A po drugiej stronie mamy Marię, która bierze drogocenny olejek, która namaszcza Jezusowi stopy, uświęca czas spędzony z Nim, buduje z Nim relacje. Zastanówmy się w ten wielki tydzień. Czy my faktycznie chcemy budować z Jezusem relacje? Zapraszam Was do grupy Wybielacze, do polajkowania, do subskrypcji, a także do komentowania. Pa!